Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akademia Wygrywania i będziemy typowali mecze, które będą rozgrywane w ten weekend, czyli główne ligi, głównie będą to mecze piłki nożnej i zaczniemy od takich kuponów, które mają największą szansę na powodzenie i będą one składały się z niedzieli i soboty. Przechodzimy do jutra i albo dobrze, pomijmy jutro, zacznijmy od niedzieli, bo w niedzielę są dużo ciekawsze spotkania i takie lepsze pod względem typowania, także zaczynamy od spotkania Real Madryt-Barcelona. Naprawdę dwa mecze z bardzo dobrym kursem i to wystarczy. No taki dubelek, dwie drużyny, które muszą bić się o mistrzostwo. Real ma przewagę i tutaj dobrą opcją naprawdę jest, że Real Madryt wygra. No też Real ma pierwsze miejsce, ma tą przewagę, no ale mają też rywala, z którym powinni sobie poradzić bez większego problemu, chociaż Rayo Vallecano naprawdę dobrze sobie radzi, chociaż wczoraj ledwo co wygrali z Lechem Poznań, a prowadził Lech dwa zero. Real powinien tutaj pyknąć, powinien nawet strzelić trzy gole. No jeżeli chodzi o Barcelonę, no to też powinni sobie poradzić, chociaż jak widzicie Celta Vigo wygląda bardzo dobrze. Remis, porażka z Elche i Stuttgartem, a tak to było dużo remisów, teraz seria pięciu zwycięstw, no ale Barcelona musi, musi to wygrać. No i do wygrania tysiąc dwieście, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych. I jeszcze jedna rzecz, bo na spotkanie Rayo Vallecano z Realem Madryt macie super ofertę, bo jest trzysta pięćdziesiąt złotych na to, że Real wygra, a gracie tylko za dwa złote. No i dokładną, op-, dokładny opis oferty macie na stronie, kliknijcie w ten baner, to będziecie mogli sobie sprawdzić, albo link macie też w opisie, więc gramy pierwszy kupon za e, tysiaka. Ok, mamy to. Przechodzimy do kolejnych spotkań. A więc tak, Wisła Kraków, Polonia Warszawa. No Wisła naprawdę gra bardzo dobrze. Polonia tak średnio, to jest chyba ten sezon, w którym Wisła awansuje. Chociaż tu widzicie, rok temu Polonia dwa razy pokonała Warszawę, no ale nie teraz. Teraz tak nie będzie. Warszawa naprawdę jest w dobrej formie. Tutaj super przewagą. Wszystkie typy gramy super przewagą, czyli drużyna, którą postawiliśmy, jeżeli prowadzi dwoma golami, no to wygrywacie spotkanie. Kolejna rzecz. Sunderland Arsenal. Tutaj gramy, że Arsenal wygra to spotkanie. Bayern Monachium Union Berlin. Tutaj pokusiłbym się o takie coś. Wejdźmy sobie w Bet Builder. Bayern Monachium wygra to spotkanie. Diaz Luis odda co najmniej jeden celny strzał. Będą co najmniej dwie kartki w meczu i to są trzy typy z tego spotkania i taki kupon gramy za, już wam powiem ile dokładnie, w moim przypadku będzie to, będzie to siedemset pięćdziesiąt złotych, do wygrania dwa tysiące sto czterdzieści złotych, tak? dwieście, siedemset pięćdziesiąt, tak, dwa tysiące sto czterdzieści dwa złote i to jest kupon numer dwa. Teraz zrobimy taki kupon z różnych dziedzin. Pierwsza to będzie League of Legends. Tu zagramy, że T jeden wygra z K T, kurs jeden czterdzieści dziewięć. Przejdziemy też oczywiście do hokeja i tutaj skorzystamy sobie z jakichś typów. Najpierw sprawdźmy Ekstraligę na... Ekstraliga to liga czeska i tutaj dobrym typem może być, że goście zdobędą powyżej półtora goli. Sprawdźmy, jaki jest na to kurs. jeden czterdzieści sześć to jest naprawdę dobry kurs, bardzo realny. Te gole prawie zawsze, no w jednym meczu się nie pojawiło z ostatnich dziesięciu, żeby goście nie zdobyli co najmniej dwóch goli, a kurs jeden czterdzieści sześć naprawdę jest mega atrakcyjny. Ostatnim spotkaniem na tym kuponie będzie Trento Napoli, jest to koszykówka, Liga Włoska. Tu gramy, że Trento wygra to spotkanie. Jest to znacznie lepsza drużyna, powinni sobie poradzić bez większego problemu. No i w tym spotkaniu stawka osiemset pięćdziesiąt. Gram tak, żeby nie przekroczyć wygranej dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych, bo wtedy od wygranej trzeba byłoby zapłacić dodatkowe dziesięć procent podatku, więc lepiej wygrać mniej i nie płacić mm, żadnego podatku. Lecimy z kolejnymi kuponami. A więc tak, Jagiellonia już nie jest w tej formie meczów bez porażek. Wczoraj zremisowali w ostatnim momencie spotkania. Już też mieli czerwoną kartkę, ale udało się zremisować, ale jak widzicie, już tutaj jest spadek tej formy. Przegrana z Górnikiem, potem przegrana z Rakowem, tutaj remis, ale remisy się zdarzały. No i Pogoń u siebie naprawdę gra dobrze i ja tutaj uważam, że Pogoń wygra bądź zremisuje to spotkanie. Legia najlepszej formy nie ma, są w tragicznej formie, ale no z kim jak nie z Termalicą. Tutaj muszą zdobywać punkty, żeby myśleć o czymkolwiek, dlatego tutaj dobrym rozwiązaniem będzie, że Legia Warszawa wygra z super przewagą. W meczu Arka Gdynia Lech Poznań gramy, że Lech Poznań wygra dowolną połowę tego meczu i też to będzie stawka osiemset pięćdziesiąt złotych. Ostatni kuponik Brentford Newcastle. Tu gramy, że Newcastle wygra dowolną połowę. Kurs jeden siedemdziesiąt naprawdę mega atrakcyjny. Tottenham Manchester United. Drużyny wracają do jakichś form, bo ostatnio wyglądało to naprawdę dość kiepsko. Sami zobaczcie. Chociaż Tottenham wygrywał te spotkania, ale jeżeli chodzi o formę obu drużyn, no to naprawdę coś wracają. Już nie wygląda to tak strasznie, jak wyglądało wcześniej. Są wygrane, są remisy. Porażek jest dużo mniej, także dobre rozwiązanie. No i tutaj taki dubelek. Tutaj zagramy za tysiąc złotych może nie, ale za dziewięćset pięćdziesiąt i tu gramy, że Newcastle wygra dowolną połowę i obie drużyny strzelą gola. No i w sumie to wszystko. Pamiętajcie o ofercie, warto z niej skorzystać. Cały opis macie, jak wejdziecie na stronę Akademia Wygrywania, tutaj klikacie. Z kodem E T dwadzieścia macie dwadzieścia procent zniżki na wszystkie pakiety miesięczne. Ceny niedługo się zwiększą, także korzystajcie, bo ceny będą zupełnie inne i będą te pakiety również inaczej wyglądały. No i jeszcze macie ofertę powitalną na Superbet, z której naprawdę warto skorzystać. Tutaj macie opis, a w linku macie dokładny opis oferty powitalnej. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.